Witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale Magdalena Rutkowska-Odero i oczywiście ja, Magdalena Rutkowska. Chciałabym Państwa zaprosić na horoskop dla każdego znaku zodiaku z kart Tarota. I proszę Państwa, dzisiaj do horoskopu będę używała kart Ciro Marchetti, generalnie mojego najlepszego, chyba najukochańszego autora, jeżeli chodzi o karty Tarota. Również ostatnio prowadząc kursy Tarota, bardzo często polecam te karty. Jest to Tarot Snów i proszę Państwa, jest on bardzo dobry symbolicznie, więc generalnie zachęcam, zapraszam do tego, że jeżeli Państwo interesujecie się tarotem, chcecie mieć jakąś dobrą talię kart, to Ciro Marchetti Tarot Snów, aczkolwiek proszę Państwa, mam dużo ukochanych kart, ale do tych wracam. Mało tego, proszę Państwa, dla mnie jest też ważna energetyka kart, pomimo że właśnie Tarot Snów również miał swoją premierę dość dawno, nawet bym powiedziała kilka lat temu w polskim wydaniu, to ja, proszę Państwa, odwiecznie kupuję amerykańskie wydanie, bo zarówno papier, jak i ich energetyka mi lepiej odpowiada. Ale dobrze, nie będę mówiła tutaj o kartach, bo pogadanka nie o kartach Tarota, tylko to jest zaproszenie do wysłuchania właśnie horoskopu z kart Tarota Ciro Marchetti Tarot Snów na wrzesień 2019 roku. I też chciałabym Państwa bardzo przeprosić za to, że ukazał się on tak bardzo, bardzo późno, ale niestety miałam troszeczkę problemów zdrowotnych, natomiast teraz już jestem wypoczęta, pełna energii, zadowolona z życia i mogę swoją pozytywną energię rozdawać Państwu. I jeszcze, proszę Państwa, na koniec układu dla każdego znaku zodiaku będę wyciągała kartę Archanioła Michała z kart, proszę Państwa, Archanioła Michała. To jest właśnie ta talia i będę wyciągała w kontekście takim, co powinniśmy przerobić, od czego powinniśmy się odciąć. Dany znak, od czego powinien się odciąć, więc będziemy patrzyli, co ma do przerobienia. Dlaczego odciąć, a na przykład nie zacząć? Dlatego, że proszę Państwa, tak jak Państwo doskonale wiecie z innego mojego filmiku, 28 września zmieniają się lata numerologiczne i generalnie wrzesień powinniśmy potraktować do takiego uporządkowania swojego życia i właśnie odcięcia się być może od czegoś konkretnego, co pokażą karty, a być może ogólnie oczyszczenia może organizmu, oczyszczenia swojej przestrzeni od rzeczy, których powinniśmy się już dawno pozbyć. Więc proszę Państwa, mam nadzieję, że horoskop będzie łatwy Aczkolwiek sam miesiąc trudny. I jeszcze, proszę Państwa, chciałabym Państwu bardzo, bardzo serdecznie podziękować za tak urocze komentarze, które dostaję od Państwa, za to, że Wam się chce pisać, za wszystkie lajki, za wszystkie subskrypcje. I oczywiście, jeżeli ktoś ma niedosyt, bo proszę Państwa, nieraz się zdarza, że ktoś ma do mnie pretensje, że na przykład za krótko mówiłam o tym znaku, że rybom mówiłam tak krótko, a baranowi poświęciłam 2 razy czasu. I proszę Państwa, z góry za to przepraszam, ale nie jestem w stanie wszystkim dogodzić i tak naprawdę ja, nagrywając horoskop dla Państwa, nie patrzę na zegarek, tylko zatracam się w tym, co pokazują karty i nieraz jest więcej dla danego znaku zodiaku, nieraz jest mniej, nieraz jestem bardziej rozkręcona, nieraz mniej, więc przepraszam za to, że nie mogę wszystkim dogodzić, ale mam nadzieję, że chociaż jakiś element dobry z tych kart Państwo weźmiecie. No i proszę Państwa, jeszcze może ogłoszenia parafialne. Jeżeli ktoś z Państwa jeszcze chciałby się zapisać na kurs Tarota, będzie on przez 4 dni, 2 weekendy, 21, 22 września i 28, 29 września. Zostało jedno, jedyne miejsce. Może to dla Ciebie jest to miejsce. Zachęcam z całego serca, zapraszam. I proszę Państwa, na początku października, w pierwszy październikowy weekend, 5, 6 października są warsztaty kochania siebie. I proszę Państwa, też na nie zapraszam. Wszystkie informacje możecie Państwo znaleźć na mojej stronie internetowej www.tarot-warszawa.pl. No i albo jeszcze w ostatnim tygodniu października, albo na początku listopada będzie kurs numerologii i zapisy na kurs numerologii rozpoczynam dzisiaj. Można do mnie zadzwonić pod numer 608 626 405 i się zapisać. No i oczywiście, gdyby ktoś chciał indywidualne czytanie, to też można się ze mną skontaktować. Proszę Państwa, aby już nie przedłużać, zachęcam Państwa do wysłuchania horoskopu z kart Tarota na miesiąc wrzesień 2019 rok. Witajcie, witajcie kochane bliźnięta, witam Was bardzo serdecznie, już się za Wasz horoskop biorę. Czyli tasuję karty dla wszystkich osób urodzonych z podznakiem bliźniąt, ewentualnie mających ascendent w znaku bliźniąt. Przy którymś znaku zodiaku tłumaczyłam właśnie, jak to jest z tymi horoskopami. Warto obejrzeć każdy horoskop, każdy znak zodiaku, bo zawsze tam gdzieś są ciekawe wiadomości dla Państwa przemycone. Ale teraz tylko i wyłącznie skupiam się na bliźniętach. Jak się potoczy, jaki będzie dla bliźniąt, osób urodzonych z podznakiem bliźniąt miesiąc wrzesień. Co powinny robić, czego nie robić, na czym się skupiać. I już sprawdzam, kochane bliźnięta.
Generalnie zapowiada się miesiąc taki dosyć pracowity i generalnie nawet karty sugerują paź denarów, że powinniście się właśnie skupiać na swoich sprawach, pilnować ich. Natomiast generalnie też jest takie jak gdyby ostrzeżenie, żeby nie popadać w lęki. Dziewiątka mieczy jest to taka karta lęków, niemożności spokojnie spać, bo czegoś możecie się bać, czegoś obawiać. I generalnie mogę powiedzieć tak, może to chodzi na przykład o jakieś nowe obowiązki. Może jeżeli jesteście osobami uczącymi się na przykład w liceum, prawda, no studia to jeszcze się nie rozpoczęły i na przykład możecie się przerazić, bać, na przykład, że tyle macie obowiązków zawodowych czy szkolnych, albo właśnie przestraszenie obowiązkami zawodowymi na zasadzie, czy ja sobie poradzę, czy nie poradzę. Raczej wynika z tego, że te strachy będą takie nieuzasadnione, ale gdzieś lęki, czy sobie poradzicie, podołacie czemuś, na pewno będą. Karta zabawy, beztroski, korzystania z życia we wrześniu odchodzi do przeszłości. Więc bym powiedziała, drogie bliźnięta, chcecie czy nie chcecie, na działaniu powinniście się skoncentrować. I idziemy dalej i pytamy się bliźnięta. Bliźnięta, co czeka osoby urodzone z podznakiem bliźniąt właśnie we wrześniu? Jak zauważyłyście, bliźnięta, albo zaraz zauważycie, ten horoskop jest troszeczkę inny, bo nie jest podzielony na trzy sfery życia, czyli nie jest podzielony na uczucia, finanse, zdrowie, tylko jest taki układ z 5 kart, który generalnie bardzo, bardzo lubię, bardzo go lubię. I żeby mi się nie nudziło, żebym lubiła robić to, co robię, w tym miesiącu taki układ, co bym trochę go potrenowała, aczkolwiek ja go cały czas tak na marginesie stawiam. Dobrze, dobrze, bym powiedziała dobrze, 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 dobrze. Generalnie no, w znak bliźniąt jestem zaangażowana emocjonalnie, bo bardzo bliskie mi osoby są spod znaku bliźniąt, więc generalnie też bym chciała, żeby miesiąc miały dobre i generalnie karty pokazują, że będzie dobre. Pierwsza karta, karta umiarkowanie. Karta umiarkowanie, przy którym znaku już mówiłam, to jest karta poczucia bezpieczeństwa. Może ona jest trochę mdła, nudna na początku, ale generalnie gdybyśmy się bali w kontekście tych lęków, które wychodziły z przełożenia, jak to będzie, co to będzie, podołam, nie podołam, to umiarkowanie mówi może trochę rozlaźle, rozwlekle, powściągliwie, ale wszystkiemu podołasz i będziesz bezpieczny, bliźniaku, bez względu na Twoje uczucia emocjonalne. I generalnie podstawą wróżby jest karta siódemka denarów, jest to karta cierpliwości. Czyli ja bym powiedziała znowu, osobo z podznaku bliźniąt, będziesz musiała w tym miesiącu wykazać się cierpliwością. Ja znowu powiem, różne projekty, które będziesz Zrealizował bliźniaków w przyszłości, o których już wiesz, mogą się troszeczkę przesunąć. Ale znowu umiarkowanie, poczucie bezpieczeństwa. W koronie czwórka buław, poczucie bezpieczeństwa, że wszystko idzie tak jak należy, stoi na czterech nogach, czyli ugruntowane, na pewno się zadzieje. Trzeba będzie może przy tej siódemce denarów na to poczekać, tak? I generalnie na czym powinieneś się skoncentrować w tym miesiącu? Na pracy nad sobą. Eremita pracy nad sobą, oczyszczania siebie przed wejściem w nowy rok numerologiczny, zagłębienia się w sobie, żeby przerobić stare, traumatyczne przeżycia, jakieś niedoskonałości, żeby już Cię nigdy nie blokowały. Na to jest dobry czas. Być może potrzebujesz oczyszczenia wykonanego przeze mnie, to oczywiście możesz skontaktować się, ale oczyszczam od 14 do 27, a już trochę osób mam zapisanych, więc trzeba się śpieszyć, bo oczyszczam tylko dwie osoby dziennie, na więcej nie miałabym siły, więc uczciwie jak gdyby mówię. Więc jeżeli chcesz się oczyścić, to warto to zrobić, ale może chodzi o to, żebyś sam poprzez przemyślenia odciął od siebie blokujące Cię negatywne programy, myślokształty czy słowa innych osób podcinające Ci skrzydła. Bardzo ważne jest, żebyś w tym miesiącu pracował, bliźniaku, nad równowagą, czyli nad tym, żeby nikt inny, a nawet Ty sam nie wyprowadził siebie z równowagi. No i generalnie Eremita mówi o tym, że jest to bardzo ważny miesiąc dla Ciebie pod względem edukacyjnym, czyli tego, co się będzie działo w szkole, jeżeli jesteś bliźniakiem uczącym, <clears throat> albo edukacyjnym, bo może warto by było, żeby iść na jakiś kurs dokształcający Ciebie, doszkalający Ciebie, teraz powiedziałam poprawnie, być może jak gdyby też ze swojej pracy z dofinansowaniem, albo już we własnym zakresie, albo posiedzenie przy książkach. To jest dla Ciebie jak gdyby ważne. Sprawy uczuciowe powinny iść swoim naturalnym tempem, raczej wolniej niż ekscytująco, natomiast raczej na przykład bliźnięta samotne mogą bardziej rozwijać przyjaźń niż gorące uczucie. Być może na gorące uczucie inne miesiące będą lepsze. Zdrowotnie zwrócić uwagę na nogi i stawy i przy umiarkowaniu na krążenie, szczególnie krążenie obwodowe, ewentualnie ciśnienie krwi. I nic złego poza tym nie powinno się dziać. Generalnie całkiem dobry macie ten miesiąc, tylko pozbyć się lęków. Jak gdyby nie obrażać się, nie zamykać się, nie być zdenerwowanym, że coś nie wyszło, a miało już wyjść w tym miesiącu. Wyjdzie, ale być może trzeba chwilę jeszcze cierpliwości. Dobrze. Karta dla Ciebie, albo na przykład wyjdzie, ale od połowy września, a nie od początku, tak? To tak jeszcze na marginesie. Bliźnięta. I co im podpowie Archanioł Michał, w czym powinien im pomóc?
To jest Twój życiowy cel. To jest Twój życiowy cel. I teraz tak, być może ten eremita, który jest tutaj w rozkładzie kart, mówi, że powinieneś, drogi bliźniaku, zagłębić się w sobie i zastanowić się, co jest Twoim celem życiowym. Czy miłość, czy finanse, czy zdrowie, czy być może wybór jakiejś ścieżki zawodowej i nad tym się skoncentrować. I prosić Archanioła Michała, żeby inne rzeczy, które Cię blokują, nie wiem, może granie w gry, być może za duży czas poświęcenie byciu w internecie, na Facebooku, czy gdziekolwiek innym, czy na jakieś błahe, by nie dające nic rozmowy, uciąć i skupić się na tym, co doprowadzi Cię do celu i dobrych celów, realizacji celów. Z całego serca Tobie życzę.